Dzień dobry, dzisiaj przed nami kolejne zadanie z geometrii analitycznej i jest to znowu zadanie z klasy trzeciej z podręcznika. Wyznacz równanie stycznej do wykresu funkcji podanej prostopadłej do prostej o podanym równaniu i oblicz pole trójkąta ograniczonego tą styczną osią OX i prostą x plus 5 równa się 0. Tutaj będzie dużo się działo w tym zadaniu, więc myślę, że spróbujemy to jakoś tak etapami wszystko przeanalizować. Po pierwsze, żeby narysować wykres danej funkcji, musimy troszeczkę zmodyfikować zapis tego wzoru i robimy to w ten sposób. Ponieważ w mianowniku mamy x minus 1, to w liczniku też chcemy mieć x minus 1, zaraz zobaczycie dlaczego, po prostu żeby uzyskać tą część całkowitą. Więc jak tu napiszę x minus 1, to muszę dopisać plus 2, no żeby się zgadzało z tym, co było poprzednio. I teraz rozdzielam to na dwie części. Najpierw tą część, która jest z x w mianowniku, czyli 2 przez x plus 1 piszę na początku. Natomiast ta druga część, jak widzicie, właśnie po to to x minus 1 wyłączyłam, żeby tu mi powstała liczba całkowita. I wtedy, jak napiszemy tę naszą funkcję w takiej postaci, to możemy stwierdzić, że jest ona wynikiem przesunięcia funkcji 2 przez x o wektor 1, 1. Jak przesuniemy funkcję 2 przez x o wektor 1, 1, to właśnie uzyskamy taki wzór. To nam już pomaga narysować wykres tej funkcji. I następna rzecz jest taka, że mamy narysować styczne, czy jedną styczną, czy zaraz zobaczymy, czy więcej, styczne do tego wykresu, które są prostopadłe do podanej prostej. I teraz nasza prosta K jest podana w postaci ogólnej, tak wyglądającej, więc przeróbmy tą postać ogólną na postać kierunkową, po to, żeby łatwo stwierdzić, jak zaczyna się prosta prostopadła. Prosta prostopadła będzie zaczynać się od minus 1 druga x plus jakiś współczynnik b, ale nam tak naprawdę chodzi właśnie o to miejsce, że skoro ta prosta prostopadła zaczyna się od minus 1 druga x, to znaczy, że szukamy stycznych właśnie o takim równaniu, czyli styczna, której szukamy, ma właśnie równanie minus 1 druga x plus b, bo ma ona być prostopadła do tej naszej podanej prostej. No więc sobie napisaliśmy, że prostopadła właśnie tak wygląda. Jeszcze nie znamy tego współczynnika b, ale sam ten współczynnik a nam coś mówi, bo współczynnik a w prostej stycznej to jest wartość pochodnej naszej funkcji danej w punkcie styczności, czyli jeśli ja mam punkt styczności P o współrzędnych x0, y0, to wartość pochodnej w punkcie styczności to jest równe współczynnikowi kierunkowemu stycznej, czyli minus 1 druga, właśnie to. I w takim razie najpierw musimy policzyć pochodną naszej funkcji, to jest pochodna z ilorazu, czyli musimy sobie przypomnieć ten wzór, pochodna licznika razy mianownik minus pochodna mianownika razy licznik przez mianownik do kwadratu, to otrzymujemy minus 2 przez x minus 1 do kwadratu. I w takim razie w punkcie styczności, czyli f' od x0, mamy minus 2 przez x0 minus 1 do kwadratu i to ma być równe minus 1 druga. Z tego równania wyliczymy punkt styczności, bo jak teraz w tym równaniu zrobię mnożenie po skosie, to otrzymam x0 minus 1 do kwadratu równa się 4. Z tego mam, że x0 minus 1 równa się 2 lub x0 minus 1 równa się minus 2, czyli otrzymujemy, że x0 jest 3 albo x0 jest minus 1. Czyli znaczy się, mogą być dwa te punkty styczności. Może najpierw policzmy dokładnie ten punkt styczności, będzie nam łatwiej, czyli jak x0 jest 3, to ten punkt styczności, ponieważ on leży na wykresie naszej funkcji, to też warto zwrócić na to uwagę, on leży na wykresie funkcji f. W takim razie spełnia równanie funkcji f. Więc punkt styczności dla x0 równe 3 będzie miał współrzędne 3 i wstawiając do tego wzoru otrzymamy tam 4 przez 2, czyli 2, a dla x0 równego minus 1 punkt styczności będzie miał minus 1, 0. W takim razie, jak wstawimy sobie do równania naszej stycznej raz jeden punkt, raz drugi, to już bez problemu obliczymy ten współczynnik b, ten brakujący, więc styczne to w pierwszym przypadku y równa się minus 1 druga x. Jak za x wstawimy trójkę, a za y dwójkę, to wyliczymy to b plus 3 i 1 druga oraz jak za x wstawimy minus 1, a za y 0, to będzie minus 1 druga x minus 1 druga. I teraz te styczne sobie narysujemy i będziemy sobie rozważać dalej.
I teraz mamy obliczyć pole trójkąta ograniczonego tą styczną, osią OX i prostą o równaniu x plus 5 równa się 0. Czyli nie pozostaje nam nic innego, jak dorysować prostą o równaniu x plus 5 równa się 0, czyli inaczej x równa się minus 5. No tutaj mi się średnio zmieści, ale powiedzmy, że tutaj będzie ta minus piątka, czyli prosta o równaniu x równa się minus 5 będzie przebiegała w ten sposób. Dobrze, minus 5 tutaj. Więc widzimy, że no właśnie, to tak średnio się zmieściło, ale wiadomo, o co chodzi, że trójkąty, które powstały pomiędzy tą prostą o równaniu x równa się minus 5, tymi naszymi stycznymi a osią OX będą 2. Może oznaczmy sobie jakoś ich wierzchołki, żeby nam było łatwiej o nich mówić. Czyli będzie tak. Tutaj w tym kącie prostym będzie, niech będzie A. Tam, gdzie się przecina z osią OX, niech będzie B, a tutaj niech będzie C. A w tym drugim trójkącie tutaj zaznaczymy sobie B1, a tutaj C1. O, czyli mamy trójkąt ABC i AB1C1. Takie dwa trójkąty będziemy rozważać. I teraz sobie to spróbujemy przerysować i liczyć dalej. Dobrze, i tak to wygląda teraz w tym momencie, czyli liczymy pole trójkąta ABC i pole trójkąta AB1C1. To mamy policzyć. Oczywiście, żeby to wykonać, to musimy znać podstawę i wysokość tych trójkątów. Ponieważ są to trójkąty prostokątne, to w trójkącie ABC za podstawę przyjmiemy AB, a za wysokość AC, a w trójkącie AB1C1 za podstawę przyjmiemy sobie AB1, a za wysokość AC1. I teraz przyjrzyjmy się, co my tutaj mamy. W tych trójkątach ta podstawa AB czy AB1 to jest długość tej dolnej przyprostokątnej, ale ona wynika ze współrzędnych tych punktów przecięcia z osią OX. I teraz punkt A ma współrzędne minus 5, 0. Czym jest punkt B? Punkt B jest miejscem zerowym prostej stycznej tej dolnej, czyli minus 1 druga x minus 1 druga, czyli punkt B ma współrzędne minus 1, 0. W takim razie odległość AB jako odległość tych punktów przyjmiemy odległość, no właśnie, tych liczb od siebie, czyli minus piątka od minus jedynki jest odległa o 4 jednostki. Od razu jakby to widzimy. Natomiast punkt C, czyli jak rozwiążę sobie ten układ równań, to z tego mi wyniknie, że punkt C ma współrzędne minus 5, i y będzie równy 2. W takim razie, skoro C jest na wysokości 2 od osi OX, no to od razu wiemy, że AC równa się 2. Jest to od razu długość odcinka AC. W takim razie już mamy tutaj odpowiedź, że pole tego trójkąta ABC to będzie 1 druga razy 4 razy 2, czyli 4. Już mamy tutaj odpowiedź. Natomiast w tym drugim trójkącie robimy dokładnie to samo. No A już znamy, już przepiszę sobie, A to jest minus 5, 0. Punkt B1 to jest miejsce zerowe tej drugiej stycznej. W takim razie B1 ma współrzędne 7, 0, więc już od razu automatycznie wiemy, to długość odcinka AB1 to będzie 5 plus 7, czyli 12. Korzystamy z tego, że obydwa te punkty leżą na osi x. Natomiast punkt C1 to punkt przecięcia dwóch prostych, też tej prostej pionowej x równe minus 5, ale tej drugiej stycznej minus 1 druga x plus 3 i 1 druga. W takim razie punkt C1 ma współrzędne minus 5, 6. W takim razie odcinek AC1 no to jest odległość tego punktu C1 od osi, czyli po prostu 6. Więc wstawiając to do naszego pola, pole tego drugiego trójkąta AB1C1, no to jest 1 druga razy 12 razy 6, czyli 36. I doszliśmy wreszcie do końca. W takim razie nasza odpowiedź do zadania jest właśnie taka, że pole tego trójkąta ABC to jest 4, dla stycznej y równa się minus 1 druga x minus 1 druga lub pole tego trójkąta AB1C1 to jest 36 dla stycznej y równa się minus 1 druga x plus 3 i 1 druga. No i tyle, tak jak powiedziałam na początku, nie jest to może zadanie najprostsze, bo dużo tutaj się dzieje, więc najlepiej, jak często Wam radzę, zrobić sobie je jeszcze raz od początku samodzielnie. A z mojej strony to w tym zadaniu wszystko, także dziękuję za uwagę.